Od dziewięćdziesięciu lat reprezentacja piłkarska Polski grała z orłem narodowym na koszulce. Próba wyrugowania tego symbolu i zastąpienia go marketingowym znakiem P Z P N jest albo nieporozumieniem, albo brakiem znajomości tradycji, albo kompletną pomyłką działaczy Polskiego Związku Piłki Nożnej. Kibice, publiczność i opinia publiczna zareagowali błyskawicznie. Brak dopingu w czasie meczów z Włochami i Węgrami, a dyskusja prasowa i powszechne wyrazy oburzenia powinny ten stan zmienić. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie zmian w ustawie, aby ochronić orzełka na koszulce polskich piłkarzy, że wystarczy zdrowy rozsądek członków Polskiego Związku Piłki Nożnej i odrobina otrzeźwienia ich speców od marketingu, żeby zrozumieć, że tradycji nie da się zadekretować, zmienić ani odłożyć do archiwum.